Witam bardzo serdecznie, z tej strony Martinez, a to jest kolejny odcinek z rozgrywki Singleplayer w, w grze Spintires. A więc kontynuujemy w miejscu, w którym zakończyłem poprzednią grę. Ja nie będę wracał tym kamazem na kołach do warsztatu, ponieważ on ma szosowe opony i nie ma za bardzo to sensu. Utknąłbym na pierwszej przeszkodzie. Ja go po prostu wrzucę do warsztatu. A więc lecimy do warsztatu. A więc pojedziemy odblokować warsztat po drugiej stronie rzeki. A jeszcze po drodze pojadę zatankować, ale chyba jednak nie będzie to konieczne. No jak zwykle nie spojrzałem na ilość paliwa w baku. A więc jedziemy. Jestem ciekaw, czy uda mi się przejechać po prostu przez tą rzekę samemu w pojedynkę. Tutaj na tej mapie jest kilka opcji pokonania tej rzeki. Ja wybieram chyba jedyną słuszną, jeżeli chodzi o przejazd kamazem. A chociaż widziałem na filmiku no Mariusza z jego no ostatniej rozgrywki z Bartkiem i z wujkiem Bohunem, że w sumie kamazem da się przejechać wszędzie. A ja bardzo, bardzo serdecznie polecam wam kanał Mariusza.
Mariusza Mańka. Często jestem gościem u niego na filmach, w rozgrywkach multiplayer właśnie ze Spintires. Ostatnio walczyliśmy na mapie Flot. Mapa nas przeżuła i wypluła za pierwszym podejściem, ale za drugim podejściem mogliśmy no, odtrąbić sukces. Jakoś udało się tą mapę skończyć, ale zauważyliśmy dużo zmian na tej mapie, na tym nowym patchu. Z tego co zauważyłem, dużo, dużo łatwiej jest zatopić, uszkodzić permanentnie auto. Nie wiem, czy to już będzie tak na stałe, to, czy to jest tylko przypadłość związana z tym najnowszym patchem. Zobaczmy, czy ja w ogóle dobrze pojechałem. No tak sobie powiedzmy, że w miarę dobrze. Ja pojadę, może uda mi się z tą przyczepą odkryć ten punkt ukrycia, ten lejek tutaj najbliższy. Zobaczymy. No nie wiem, czy to był taki dobry pomysł, no ale już odwrotu nie ma raczej, na wstecznym nie wyjadę. A więc kombinujemy. No więc wyjechaliśmy gdzieś na w miarę równy teren, porośnięty jakimś takim młodym laskiem, a więc nie jest najgorzej. Zobaczymy.
W sumie udało się no, odkryć lejek. Ja sobie teraz popatrzę na mapę. Aha, a więc tutaj do rzeki i tutaj na tą drogę do przeprawy. A więc próbujemy, próbujemy. Ta naczepa na dyszlu to jest zupełnie co innego niż naczepa. Ciężko się nią manewruje. Ja jej nie lubię. Chyba zresztą jak większość moich kolegów, którzy grają w Spintires. No więc okej, wyjechaliśmy. Au, ała, ała. No tak. Na szczęście tych uszkodzeń nabiło niewiele. Okej, dobra, na wprost. A więc jedziemy. A więc udało się przejechać. I widać, że Kamazowi się oberwało jakieś wgniecenie na kabinie. Całkiem ciekawie to wygląda. Zobaczymy, czy nie utkniemy na tym kamieniu. A więc jedziemy dalej.
No więc mamy przed sobą rzekę. Ja się zastanawiam, czy pokonywać ją w nocy, czy przesunąć czas. Mamy dwudziestą trzecią pięćdziesiąt. Ja się nie będę bawił w przesuwanie czasu. Po prostu nie jedziemy. Idziemy na żywioł. A więc gaz w podłogę i jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej przyjadę tutaj z iłem i będę próbował tego kamaza wyciągnąć. Na razie nie jest najgorzej. Zobaczymy. Byleby przejechać na tyle, żeby wejść w zasięg tych drzew, to będziemy kombinować i się wyciągać, ale jak widzicie, nic to nie da, bo ja chyba utknąłem, mam takie wrażenie. Chociaż, no nie, no utknąłem. Zobaczymy, pokombinujemy. Boję się wykonywać jakieś gwałtowne manewry, żeby nie stracić tej przyczepki, bo w tym najnowszym patchu weszła taka możliwość, że można tą przyczepę stracić. A więc zaczęły się nabijać uszkodzenia. Ja prawdopodobnie tego kamaza tutaj zatopię. Nie widzę innej opcji. Co tutaj się porobiło? Ja podejrzewam, że utknąłem na jakimś głazie. No, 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 no. Nawet pozamiatane. Auto zniszczone. Chociażbym chciał, to tak i tak Nie dam rady. A więc ja spróbuję. Spróbuję, nic mi to nie zaszkodzi. Przeciągnąć tego Kamaza tym niebieskim ziłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co tutaj można zamontować. A więc super, bo mamy tutaj nadwozie furgonowe, punkty naprawy, więc będzie można naprawić tego Kamaza. O ile tam dojedziemy, zobaczymy. A więc znowu, znowu będziemy czołgać się tym powolnym ziłem. No więc jakoś powoli się kulamy, kulamy. Bardzo bym chciał, żeby mi się udało wyciągnąć tego Kamaza z tej rzeki, ale serdecznie w to wątpię, że to się uda za pomocą tego auta. No ale spróbować z drugiej strony zawsze warto.
Prędkością to ten Z I Ł nie grzeszy, ale jakoś sobie daje radę w tym terenie. No i spróbujemy się wyciągnąć. Super, mamy o co. No jasne, Marcin to jak zwykle, jak coś wymyśli. Nie wiem po co. Ja tutaj wjeżdżam na tą górę. Chyba dla zabawy. Dobra. Odpuścimy sobie wjazd tędy. Wykombinujemy coś innego. Jak ja tutaj tym kamazem przyjechałem. Stąd chyba przyjechałem. Pojedziemy tędy. No, nie za bardzo tędy, bo jedziemy w zupełnie złym kierunku. Ale okej, okay. Jedziemy dalej. Dalej będziemy prowadzić akcję ratunkową Kamaza.
A może popróbuję przejechać tędy. Może się uda przycisnąć. A więc zobaczmy. Ja się spróbuję przeciągnąć przez te drzewa. A czym ja się tu blokuję? Nie mam bladego pojęcia. Zobaczymy. Spróbujemy wyciągnąć się w ten sposób. Trochę do tyłu. Nie powinno się udać. Zobaczymy, czy uda się przejechać dalej w stronę do Kamaza, ale to już w następnym odcinku, na którym zapraszam Was bardzo serdecznie już niebawem.
Yeah.